Kurs NeuroKompozycja był dla mnie nie lada wyzwaniem, dlatego że dotykałam miejsc, gdzie moja struktura, ta wewnętrzna i ta zewnętrzna, jest naruszona albo nawet niewytworzona. Ale za to z każdym rysunkiem tworzyłam, modelowałam, transformowałam na nowo, zdrowo tę wewnętrzną strukturę, taką solidną, przemyślaną, przeczutą w ciele, konstrukcję kompozycji, taki fundament. Cenne było też dla mnie doświadczenie tego, jak bardzo różne figury, ich układy, ich kompozycje, każda na swój sposób, działają na mój system nerwowy i na moje ciało. I chyba tak dopiero przy tym kursie poczułam tak mocno i od środka, że naprawdę ten rysunek, a ja jestem, staje się dziełem procesu neurografowania. Przy tym cudzie w tym momencie poczułam też coraz większą frajdę. Moje rysunki przestały być takie ciężkie, toporne, a pojawiało się w nich coraz więcej lekkości, klarowności, coraz bardziej zaczynały przypominać rysunki Marty i te, które widziałam na grupie, które wrzucały osoby już po kolejnych kursach certyfikowanych. Kurs NeuroKompozycja to jest ogrom wiedzy. To mi trochę przytłacza, ale jednocześnie Marta potrafi przekazać te wiadomości taką jasnością, klarownością i ta cała wiedza, wszystkie zasady, mam wrażenie, że same zdają się wchodzić do głowy i zostają w pamięci. Jednocześnie też energia, ciepło, uśmiech Marty dodają takiej lekkości do tego procesu nauki. Polecam, bo kurs NeuroKompozycja dla mnie jest taką solidną bazą do dalszej twórczej przygody. Dziękuję, Marto, że do niej zapraszasz.